Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 30 dni od momentu, kiedy to oglądasz. To jest czytanie dla zodiakalnych bliźniąt w słońcu, w księżycu, w ascendencie. To jest czytanie kolektywne, także bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. Sprawdzę w nim, jaka energia prowadzi Cię przez te 30 dni. Będą wiadomości na temat pracy, finansów, miłości, zdrowia na wielu poziomach. Zobaczymy, co może się wydarzyć. Będzie też czytanie z charmsów, słowa mocy. Także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. I nieważne, kiedy ten film do Ciebie trafił, tutaj jest dla Ciebie wiadomość na następne 30 dni. Dobrze, teraz proszę o wskazówki, jaka energia prowadzi zodiakalne bliźnięta przez następne 30 dni. Jest. I jest to karta zaufanie. Jeszcze jeden ze znaków ma tę kartę na energię ogólną w tej serii i jest to wodnik. Także tutaj możesz mieć do czynienia z jakimś wodnikiem, jeżeli chodzi o sytuacje związane z zaufaniem. Pytania, czy można ufać tej osobie, albo właśnie jakieś takie wydarzenia, które sprawią, że uwierzysz, zobaczysz wyraźnie, że możesz komuś ufać. Zaufanie do siebie, do swojej intuicji, do wskazówek od wszechświata, które otrzymujesz. Te tematy są bardzo ważne dla Ciebie na następne 30 dni i ta karta mówi: akceptuję to, że mój wewnętrzny głos zawsze poprowadzi mnie dobrą drogą, w dobrą stronę i tego bliźnięta się uczą, to widzą wyraźnie, zaczynacie to rozumieć mocno, też to, że w coś zaufałeś, zaufałaś, zostanie Ci potwierdzone, coś dla wielu osób się wydarzy, więc tutaj sprawy związane z zaufaniem na wielu poziomach. Dobrze, to teraz czas na przesłanie od aniołów obfitości na temat finansów, pracy. Ten temat jeszcze zgłębię później w charmsach, także to są pierwsze wskazówki, jak możesz dostroić się do energii przepływu wszechświata. O, i te trzy karty to będą.
Oczyszczenie długów. Super. Tutaj ci, którzy mają jakieś długi, problemy finansowe, zaufanie, wprowadzenie wszechświata w to, że rozwiązanie się znajdzie, zaowocuje właśnie rozwiązaniem jakiejś trudnej sytuacji, gdzie jest dług finansowy, emocjonalny albo karmiczny, bo tutaj nie tylko o to chodzi. Nie chodzi tylko o pieniądze, tak? Masz szansę oczyścić jakiś dług, przeprowadzić ten proces, zakończyć ten proces, czy to jest dług finansowy, czy karmiczny, czy emocjonalny. Także jest to bardzo dobra wiadomość. Można tutaj pomóc sobie rozpocząć ten proces, czy zakończyć. Zapraszam na moją medytację prowadzoną, która jest takim procesem anulowania umów, kontraktów, długów karmicznych. O tym powiem coś na końcu. Będzie można przejść do tego filmu. I kolejna karta. Pomoc, praca charytatywna. Także tutaj też warto pomóc komuś, nie oczekując z powrotem czegoś, tylko w wyniku tego znajdziesz inspirację albo poznasz osobę, której można zaufać, zbuduje się jakieś takie duże wsparcie między wami, więc no, warto pomagać. Też tak czuję, że tutaj długi karmiczne, a tutaj zbieranie dobrej karmy się pokazuje i oczyść swoją przestrzeń. Żeby energia mogła płynąć, potrzebujesz oczyścić przestrzeń fizyczną, dom, biuro, tam gdzie przebywasz. Też oczyścić przestrzeń emocjonalną, energetyczną. To pomoże ruszyć energii do przodu. No i właśnie możesz na przykład oddać jakieś rzeczy, których nie potrzebujesz, na cele charytatywne. I to będzie tutaj najlepszy przykład tego, co radzą aniołowie obfitości. Dobrze, to teraz wiadomość od Archanioła Rafaela na temat zdrowia na wielu poziomach. Fizycznego, emocjonalnego, energetycznego, ale też zdrowia Twoich relacji, bo to jest archanioł połączony z czakrą serca. Pamiętaj, to jest odczyt energii, to nie jest porada medyczna i takiej porady nie zastępuje. Dobrze, o tutaj na pewno, o zobaczcie, mamy, jest tutaj, jeszcze tu, czyli trochę jest, to zrobię więcej miejsca w takim razie.
O, tutaj ta karta pociągnęła tę kartę. Zobaczymy, co to tutaj będzie. Troszeczkę rozszerzę, żeby było dobrze widać. I teraz pierwsza karta. Świeże powietrze. Potrzebujesz przebywać więcej na świeżym powietrzu, właśnie żeby oczyścić głowę, umysł, przestrzeń emocjonalną, energetyczną, spacery w lesie, medytacyjne na przykład, albo spacer z psem, który też może być jak medytacja. To będzie dla Ciebie niezwykle korzystne zachowanie, korzystna rutyna, więc warto coś takiego wprowadzić, jeśli jeszcze tego nie ma. Potrzebujesz świeżego powietrza i czasu dla siebie, by poczuć się lepiej. No, niektórzy zbytnio dużo kofeiny przyjmują. Jest zaproszenie do tego, żeby trochę to odstawić albo w ogóle. Oczywiście Ty decydujesz, co robisz w swoim życiu, to są tylko wskazówki. Jest tutaj karta Jezusa Boskiego Uzdrowiciela. Energia Jezusa to jest energia bezwarunkowej miłości, uzdrowienia serca, relacji, więc jeśli masz jakąś sprawę w tych tematach do uzdrowienia, w relacji miłosnej, rodzinnej, czy uzdrowienie serca, możesz w medytacji, modlitwie, cokolwiek robisz, poprosić o pomoc tę energię i wtedy będzie mogła Ci pomóc, bo wszelkie energie wspierające, czy są to aniołowie, czy bogowie, czy siły natury, cokolwiek, one mogą nam tylko pomóc, kiedy poprosimy o tę pomoc. I jeszcze jedna karta, no właśnie, poproś o pomoc Archanioła Rafaela. Czyli tutaj jest wyraźnie jakaś sprawa, w której potrzebujesz pomocy na zdrowiu, na którymś z tych poziomów, tak? Dla każdego to będzie troszeczkę inaczej. I siły wspierające zapraszają Cię do tego, żeby poprosić je o pomoc, bo tutaj mogą pomóc. I Ty też poczujesz się lepiej, pewniej, na przykład medytując, by uzdrawiać swoją energię, bo to też jest prośba o pomoc do sił wyższych, do wszechświata.
Dobrze, to teraz za chwilkę będzie duży rozkład, w którym sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. I to będzie taka druga część czytania. Tam też będą charmsy, będą słowa mocy, także warto zostać. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. W opisie jest też do mnie adres mailowy, jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. Dobrze, i teraz proszę o wskazówki dla bliźniąt na następne 30 dni. Jaka energia wzrasta w Twoim życiu, czego będzie więcej, co tutaj się rozwija. O. Pierwsza karta, uzdrawianie. No właśnie, wszystko, co jest związane z zaufaniem albo zdrowiem na jakimś poziomie, tam gdzie się pojawiło dużo w czytaniu u Archanioła Rafaela. Uzdrawianie to jest temat przewodni dla bliźniąt na te 30 dni. I mamy tutaj kartę szczodrości i kartę skupienia. Będziesz uzdrawiać wszystko to, co blokuje Cię przed szczodrością, przed otwartością, przed otworzeniem się na życie. Też uzdrawiasz się z wszystkiego tego, co nie inaczej. <laughs> Coś, co nie jest Twoim priorytetem, a i tak dajesz temu uwagę i skupienie i przez to się rozpraszasz, przez to, że tak to u Ciebie funkcjonuje i nie możesz skupić się na tych najważniejszych rzeczach. To też będziesz uzdrawiać, będziesz ćwiczyć uważność, skupienie. Tutaj to może być moment przełomowy, ułatwi Ci to życie, funkcjonowanie, jeśli tak jest. Też z kolei dla innych widzę uzdrawianie jakichś schematów a propos obfitości, tego, że trzeba dla siebie trzymać, a nie być szczodrym, bo wtedy mi nie zostanie. I też wiele osób będzie właśnie ćwiczyło to, jak skupić się na swoich priorytetach i się nie rozpraszać i też jak okiełznać gonitwę myśli. Tutaj mogę pomóc, powiem coś na końcu tego czytania na ten temat. Dobrze, to teraz proszę o wskazówki. Jaka energia tutaj maleje, z czego się oczyszczasz, co odpuszczasz. Okej, i ta. Przepływ i energia. No właśnie, tutaj kolejna wskazówka a propos tego, co uzdrawiasz. Uzdrawiasz to wszystko w Twojej energii, co blokuje Cię przed przepływem, przed połączeniem się z energią wszechświata. Też przed zaufaniem w to, że lepsze życie w przepływie, w radości, po uzdrowieniu jest dla Ciebie możliwe. Dobrze, czyli mamy tutaj głęboką wiadomość o głębokim uzdrawianiu na wielu poziomach dla bliźniąt. To teraz proszę o wskazówki, jakie jest największe wyzwanie na te 30 dni. O, raz, dwa i trzy. Cuda, wzrost i zwiększenie świadomości. No, czyli ten proces uzdrowienia na wielu poziomach nie będzie łatwy. Ten wzrost łatwo nie przyjdzie, ale to, tak czuję, znaczy, że łatwo, bo po tym czekają cuda, manifestacje. No, na razie wygląda na to, że proces bardziej dla większości się rozpoczyna i że potrwa dłużej niż te 30 dni, o których teraz tutaj rozmawiamy. No ale zobaczymy jeszcze w kolejnej pozycji, więc będą jeszcze lekcje, które mają Ci coś uświadomić, zanim przejdziesz do swoich manifestacji, do spełniania swoich celów. Dobrze, to teraz w jaki sposób wszechświat Cię wspiera? Dlatego jest ta karta zaufanie też, że warto zaufać, że to wszystko, nad czym pracujesz, co chcesz zamanifestować, przyjdzie, tylko teraz jesteś w fazie uzdrowiania swojej energii, siebie, wszelakich schematów, blokad, które uniemożliwiają Ci wejście na tą właściwą ścieżkę. Dobrze, to jak wspiera Cię wszechświat? O, 2, 3.
Przejście niepewności od nowa. Ok, czyli korekta. No nie jest to pewne, kiedy przejdziesz do tej nowej energii, do odnowy, ale Wszechświat mocno Cię w tym wspiera. To będzie bardzo osobiste. Do tego przejścia dojdzie, a kiedy? Wszystko w swoim odpowiednim czasie. Nie warto skupiać się na czasie. Czas to iluzja naszego wymiaru, a jeżeli chodzi o takie procesy energetyczne, to w ogóle tam ta reguła czasu nie ma znaczenia. Na wszystko jest odpowiedni czas, można tak powiedzieć po naszemu, ale no, energie rządzą się swoimi prawami, ale mamy potwierdzenie, że Wszechświat Cię wspiera w tym, żeby w najszybszym możliwym, dobrym momencie doszło do tego przejścia. Też jeśli będą jakieś niepewności się działy przez te 30 dni, to Wszechświat będzie wysyłał Ci znaki. Tutaj mamy motylki, mamy sarnę, także Wszechświat może wysyłać zwierzęta mocy do Ciebie z wiadomościami, jak widzisz jakieś zwierzę, a kiedyś nigdy nie widziałeś, a teraz ciągle widzisz na przykład. Warto sprawdzać ich znaczenie. Dobrze, no to teraz czas na charmsy. I w charmsach sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co tu się może wydarzyć przez te 30 dni, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, miłość, relacje i nie tylko miłosne. Jeżeli chodzi o relacje miłosne, to tutaj jest też wiadomość i dla singli, i dla osób w relacji, ale tu też jest o rodzinie, przyjaciołach. No i zobaczę, jakie szczęście idzie w Twoją stronę, co dobrego. Dobrze, zaczynam od finansów, pracy. O, no super. <laughs> Tutaj 3 monety, także pieniądze idą w Twoją stronę, jest dobrze. Zwłaszcza w jakimś biznesie rodzinnym, czy z takimi osobami, które są jak rodzina. No i proszę, no tutaj wszystko dobrze, a reszta to mi się pokazuje dalej Twoja transformacja. Więc przejdę już do energii serca, miłości, potem jeszcze wyciągnę z tą intencją, bo tutaj wyraźnie widzę, że no, to są charmsy na pracę, chociaż no tutaj jeszcze mamy tak, Listek, więc coś nowego może się pojawić. Może być podróż służbowa, ale też bardziej czuję, że urlop i podróż tutaj, o to może tak zrobię, miłosna. Ciekawe, to może tu je położę. Tak jeszcze nie miałam, żeby charmsy z jednej sfery tak mi mocno wyszły na drugą, to znaczy, że tu wszystko ok, stabilnie, fajnie, może coś nowego, a tak naprawdę ważniejsze jest życie prywatne. Szczere rozmowy prosto z serca tu się pokazują. Mogą być jakieś nagłe zwroty akcji, ale też może być namiętnie bardzo, jak jesteś w relacji. Ta transformacja jest bardzo ważnym procesem. Niektórzy, gdy ją zakończą, to zostanie im przywrócona wiara w miłość. Charm z napisem Believe. Może być romantycznie. No i też a propos finansów pracy, albo może pojawić się potomek dla niektórych, albo będą rozmowy o tym, czy chcemy, kiedy, jak to będzie wyglądało finansowo i tak dalej. No i tak czuję, że <laughs> ta waga, która tu się pojawia, oczywiście może być w Twoim życiu jakaś ważna osoba spod znaku wagi, ale pokazuje to, że pracujesz nad tym, by mieć większą równowagę między pracą a życiem miłosnym, prywatnym. I w końcu jest to możliwe, bo tu się ustabilizowało, bo z jakiegoś powodu trzeba było najpierw tu ustabilizować, no i teraz większość Twojego skupienia jest na życiu prywatnym i mamy to potwierdzone, bo dwie litery P są. Więc życie prywatne, życie prywatne to też może być jakiś inicjał albo wskazówka dla Ciebie. Dobrze, to teraz z intencją na to życie miłosne, relacje, co tutaj jeszcze? O, proszę, no będą dyskusje na temat budżetu domowego, ale takie przyjemne, w co zainwestować, co chcemy zrobić i tak dalej, no bo to nam się pokazało tutaj trzy monety, więc bardzo dobrze. Możliwe, że ci, którzy, no bo niektórzy mogą zakończyć w te 30 dni proces, albo nawet krócej, tak? Każdy ma swój odpowiedni czas. Jest możliwe zakochanie się, bo jest tutaj charm z napisem Fall in Love, na nim jest serduszko, bo jest to uzdrowienie emocjonalne i zaczęcie od nowa możliwe.
I tutaj pokazuje się, że warto być prawdziwym, autentycznym, bo jesteś wyjątkowy, wyjątkowa, nie chowaj tego. Muzyka będzie ważna w życiu miłosnym, prywatnym, będzie dla wielu romantycznie. I jeszcze jest litera S tutaj jako wskazówka, inicjał. Ty już będziesz wiedzieć, o co chodzi. No i teraz jakie szczęście idzie w Twoją stronę? O, dobre wiadomości. A, patrzcie, te się razem złapały. Kruk, wrona, tak, i króliczek. Także mogą mieć dobre wiadomości o potomstwie, albo osobno dobre wiadomości i namiętność, no ale razem się te charmsy splątały. Planety Ci sprzyjają. To jest dobry czas na tę transformację, ona będzie owocna. Tutaj charmsy już pokazują, że więcej osób zakończy ją przez te 30 dni. Aniołowie są z Tobą, wszechświat Cię wspiera. No i tutaj transformacja serca nam się pokazuje, emocji, więc naprawdę to jest najważniejsze. A skoro jest w tym polu szczęścia, to rzeczywiście wiele osób ma szansę ją zakończyć teraz. No, tak jak mówiłam, czasówka jest rozległa tutaj. I jeszcze dwie litery to mogą być inicjały, wskazówki jakieś dla Ciebie. A propos tego, jakie szczęście idzie, jest to litera C i litera N. C, N. I teraz czas na Twoje słowa mocy, afirmacje i potężne wskazówki od Wszechświata. Zobaczymy, o, okej, ta i ta. Jestem połączona ze Stwórcą. Jestem otwarta i gotowa, aby przyjmować wszelkie wskazówki i błogosławieństwa. No właśnie, to połączenie z intuicją, zaufanie, poziom jego zwiększy się, poczujesz to bardziej, a ta afirmacja Ci w tym pomoże. I jeszcze jedna afirmacja. Świadomie wybieram kierunek moich działań. Tworzę takie życie, jakiego pragnę. No właśnie, tutaj też ta praca nad energią, nad uzdrowieniem spowoduje to, że będziesz w stanie świadomie wybierać kierunek swoich działań i tworzyć takie życie, jakiego pragniesz. Wow! Cudowne, uzdrawiające energie napływają do Twojego życia przez następne 30 dni. Warto się z nimi połączyć. Zapraszam na medytację prowadzoną z uzdrawiającą energią Archanioła Rafaela. Link do niej za chwilkę będzie na ekranie. Na ekranie też pojawi się medytacja, która pomoże Ci okiełznać gonitwę myśli w Twoim umyśle. Żeby przejść do jednej z medytacji, kliknij w odpowiednią miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.